Samsung Galaxy A pięćdziesiąt pięć to jedna z najciekawszych premier tego roku. No i jeśli szukaliście pokrowca właśnie do tego telefonu, no to dobrze trafiliście. W tym filmie pokażę Wam pięć budżetowych propozycji dla A pięćdziesiąt pięć. No a link do tych case'ów znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Zaczynajmy. Zaczniemy od produktu od sprawdzonego na rynku producenta, jakim jest Nillkin. Tutaj mamy do czynienia z etui, który nazywa się CamShield Pro. Przyjrzyjmy się wszystkim widocznym zaletom tego etui. Po pierwsze, jak i sama nazwa mówi, mamy ochronę dla naszych obiektywów. Tutaj trzeba złapać za te delikatne wybrzuszenia no i pociągnąć do boku. Jeśli chodzi o klapkę, ona dosuwa się do samej krawędzi, więc nie musicie się martwić o to, że zatrzyma się na przykład w połowie drogi. Etui posiada taką estetycznie prezentującą się i ciekawą fakturę złożoną z takich poziomych wybrzuszeń. Brzmi trochę, jakbyśmy przejeżdżali palcem po powierzchni grzebienia. Ona ma dwie funkcje. Przede wszystkim pierwsza, służąca poprawie chwytu naszego telefonu w dłoni. Dzięki temu case'owi ten telefon będzie w dłoni leżał dużo pewniej, dużo mniejsza szansa, że po prostu nam z tej ręki wypadnie. Kolejną jest to, że dużo trudniej będzie zbierały się na tym case'ie zabrudzenia. Dlatego możemy oczekiwać, że już nawet po dłuższym czasie użytkowania ten telefon będzie prezentował się schludnie i po prostu estetycznie. Dla mnie najważniejszą cechą tego case'a są pogrubione oraz powiększone ranty. Dzięki temu oczywiście w razie upadku naszego telefonu to one przyjmą siłę uderzenia. Dlatego możemy się spodziewać, że nasz telefon w tym etui będzie w pełni bezpieczny. Zaklasyfikowałbym to etui do etui Slim. Nie jest to typowy pancerniak. Etui jest lekkie, ale bardzo wytrzymałe, ponieważ zostało wykonane z wysokiej klasy T P U. Jeśli chodzi o samą obudowę, to została ona wykonana na podstawie wykrojnika otrzymanego od samego producenta, dlatego mamy pewność, że wszystkie przyciski będą prawidłowo funkcjonowały. Mamy także łatwy dostęp do wszystkich portów w naszym telefonie. Kolejne etui może niektórych z Was zaskoczyć, ponieważ jest to etui dwuczęściowe, Dual Shock Proof. Dlaczego dwuczęściowe? Skoro tutaj mamy ewidentnie jednolitą konstrukcję? Możemy dokonać czegoś takiego. Tutaj mamy silną obudowę, trochę jak taki pancerz z poliwęglanu, a tutaj mamy giętką gumę. Telefon umieszczamy najpierw w tej giętkiej osłonie, a dopiero później dodajemy naszą skorupę. Jak widzicie, ta część gumowa jest giętka i elastyczna, natomiast ten dokładany pancerz jest dosyć twardy, wytrzymały, on nie ulegnie zniekształceniom. Jak to bywa w przypadku wielu dwuczęściowych urządzeń, możemy się martwić o to, że one będą się od siebie samodzielnie odpinały, oddzielały. Tego byśmy nie chcieli, no ale tutaj mamy pewność, że to nam się samoistnie nie oddzieli. Zatrzaski działają bardzo sprawnie, dlatego jak widzicie w moment mamy z powrotem jednego solidnego, zwartego case'a. Wytłoczenie, które mamy wewnątrz tej gumowej osłony, służy temu, żeby nasz telefon leżał w niej pewnie i bezpiecznie oraz żeby nie uległ żadnym zarysowaniom. W przypadku etui od Nillkina mieliśmy osłonę na obiektywy, tutaj takowej nie mamy, ale nie musicie się martwić o to, że te obiektywy będą jakkolwiek zagrożone, ponieważ ranty wystają daleko ponad płaszczyznę samych obiektywów, samego aparatu, dlatego w razie upadku to właśnie etui przyjmie siłę uderzenia, a nie nasze aparaty. Jeśli chodzi o komfort z użytkowania oraz pewność chwytu, no to tutaj producent zadbał o to, żeby umieścić na bokach naszego case'a takie delikatne wybrzuszenia. Dzięki temu mamy pewność, że ten telefon nam się samodzielnie z dłoni nie wyślizgnie. Musielibyśmy się o to bardzo postarać. Mamy tutaj do czynienia z hybrydową konstrukcją, czyli sytuacją, w której został użyty do stworzenia danego etui więcej niż jeden rodzaj materiału. Kończąc, warto wspomnieć o tym, że ranty ogólnie wykraczają ponad krawędzie naszego ekranu, dlatego możemy kłaść telefon nawet płasko na stole. No i ogólnie trzymając tego case'a w dłoni, czuję, że mój telefon w tym etui byłby w pełni bezpieczny, ponieważ jest to naprawdę solidnie wykonana, jednolita, mocna, zwarta struktura. Kolejna hybrydowa propozycja, czyli Nox Case Ring. Tutaj mamy do czynienia z utwardzaną gumą T P U oraz plastikiem. Jeśli chodzi o istotne kwestie, no to przede wszystkim mamy wzmacniane krawędzie i ranty, czyli mamy ochronę antyupadkową oraz przede wszystkim, jak widzicie tutaj na środku, mamy uchwyt na palec, który obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni, dlatego możemy na przykład sprawnie korzystać z aparatu w naszym telefonie. Może to też służyć jako podstawka. Możemy oglądać filmy poziomo, pionowo, czy korzystać po prostu z social mediów. No i na tym całe szaleństwo się nie kończy, ponieważ ten finger ring działa także jako mocowanie do uchwytów samochodowych. Teraz przypomnijcie sobie pierwszą propozycję, czyli tę od Nillkina oraz poprzedniego case'a, o którym Wam trochę opowiadałem. Tutaj mamy takie połączenie obu tych rozwiązań, czyli mamy do czynienia z przysłoną na obiektywy oraz właśnie z dokładnie takim samym finger ringiem. Jeśli chodzi o materiały, tutaj także budowa hybrydowa, czyli utwardzane T P U w połączeniu z plastikiem. No i ostatnie dzisiaj nieco odbiegające od pozostałych etui, czyli Magnetic Ring. Tutaj mamy do czynienia właśnie z finger ringiem, ale w trochę odmienionej postaci względem poprzedników, ponieważ tutaj mamy do czynienia z takim dosyć solidnym, dużym kółkiem, które, jak widzicie, możemy także dowolnie obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni. Możemy je z powrotem umieścić. Tutaj jest zatrzask, więc ono samo nie będzie się od telefonu, od etui odpinało. Zwracać może uwagę to, co się dzieje przy wyspie aparatów, ponieważ one są przykryte taką transparentną powłoką, właśnie po to, żeby je chronić. Na całe szczęście nie będzie to wpływało w sposób negatywny na jakość wykonywanych zdjęć. Jeśli chodzi o materiały użyte do stworzenia tego etui, tutaj mamy do czynienia z T P U oraz z poliwęglanem. Dlatego mamy pewność, że to etui będzie skutecznie chroniło nasz telefon przed jakimikolwiek zagrożeniami, no przede wszystkim upadkami. Dziękuję za uwagę. Każdy z tych etui znajdziecie w opisie do tego filmu. No i każdy z nich jest, myślę, w dosyć rozsądnej cenie, nie przekraczającej kilkudziesięciu złotych. No i podobne etui mamy do wielu innych modeli telefonów, dlatego jeśli te Wam się spodobały, ale akurat nie macie A pięćdziesiąt pięć, nie martwcie się, sprawdźcie naszą stronę, no i być może znajdziecie to, czego szukacie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.